Nie. Nie!
Miłość to jest coś takiego, że na przykład ktoś bardzo pokochał innego człowieka. Chciałam powiedzieć to, co Leonie. Jak ktoś kogoś lubi i chce się ożenić z kimś, to najpierw musi kogoś się zapytać na przykład, no, czy z kimś się ożeniła. Że ktoś jest bardzo fajny i bardzo miły. Że można się z kimś ożenić.
Nie wiem.
Ko się zakochał. To znaczy, że ktoś kogoś kocha.
Że ktoś się z nim ożenił.
Czyli, że się kogoś kocha. Że można kogoś kochać.
Ktoś się w kimś zakochał i bardzo jego kocha.
To czasem to znaczy, że chce się za kogoś wyjść.
To takie coś, że jak się w kimś zakocha, bo jemu się podoba i jest bardzo ładny, się kocha. Że jak ktoś się zakocha, to się całuje. Miłość to jest takie coś, że ktoś kogoś bardzo lubi i chce z nim wziąć ślub.
Miłość to można się z kimś ożenić albo go poślubić. No na przykład dziewczyna się podoba chłopakowi. Ktoś się to ożenić. Jak się ktoś zakochał w kimś, to go najbardziej kocha. Kogoś się lubi. No bo ktoś jest bardzo dobry dla tego kogoś. No. Nie wiem. No. No bo ktoś jest bardzo dobry dla tego kogoś. Dlatego.
No bo komuś się ktoś podoba, no i chce się zakochać, no i weźmie ślub z nim. Bo ktoś się komuś podoba i tak go kocha, że już nie chce przestać.
No bo chcą mieć dziecko. Dlatego, żeby mieć dzieci.
Bo się spodziewają dziecka.
Bo chcą mieć dzieci. Ktoś jest ładny i chce się w nim zakochać.
Żeby pomagać, robić obiady, śniadania, kolacje.
Wypadło mi to z głowy.
To znaczy, że ktoś wariuje i może być tak, zachorować i latać za dziewczyną. Ktoś może zarazić człowieka.
I się zabujał.
Bo coś poczuł w sercu? Nie wiem.
No, że najpierw zachorował, potem się zakochał i dłużej jeszcze chorował.
I dlatego, bo się tak w kimś zakocha, że aż jest chory. Że ktoś kogoś bardzo, bardzo kocha i zaprasza go na randkę.
Że ktoś jest ślepy?
Zapomniałam.
Że ktoś się tak w nim zakochać może, że być ślepy.
Że ktoś się w kimś kocha, a potem już się przestał w kimś kochać. Bo jeden się zakochał w dziewczynie, a druga nie chciała się w nim zakochać, bo miała już obrączkę. Dlatego, bo jak się w kimś zakocha, a później się za niego wyjdzie, to może się okazać, że ta miłość jest nieodpowiednia. Bo na przykład ktoś się z kimś ożeni i może się w końcu dni już odkochać z niego.
Dlatego, że ktoś już się w kimś zakochał, potem dał mu obrączkę, poszli gdzieś i coś mu wpadło do oka i był ślepy.
Proszę panią, a co to znaczy, że miłość jest ślepa?
To znaczy, że jak kogoś bardzo, bardzo kochamy, to widzimy w nim tylko to, co dobre i piękne i wcale nam nie przeszkadza, że ktoś na przykład rzuca skarpetki w pokoju, a nie zanosi ich do łazienki. I widzimy tylko to, co chcemy zobaczyć w tej osobie. Nie widzimy jego wad wcale. To znaczy, że miłość jest
Ślepa. Zakochałam się w Szymonie dlatego, bo jest takim fajnym chłopakiem i lubi to samo co ja i tak samo lubię te gry co on.
W Laurze.
Ja się zakochałam w Dawidzie, bo dlatego, że jest fajny i czasami mi pomaga.
No, bo jest piękna. Ja się zakochałam w nich, bo jest fajna i czasem mi pomaga.
Ja kocham Malinkę.
Ja się zakochałam w Wojtku, bo czasem idzie do takiego samego stolika co ja. Filipie, no bo go lubię. Wczoraj się z nim zakochałam w szatni. To znaczy pocałowałam. Ja się zakochałam w Miniu, bo się razem z nim pocałowałam.
Bo zakochałam się w Tosi, bo Tosia jest fajna.
A ja Maxa Kusiana. Dlatego, bo nie wiem dlaczego.
Ja nie chcę.
Ja się zakochałam w Bartoszu i on jest dla mnie miły i bardzo mi pomaga. Ja się jeszcze zakochałam w Patryku, bo on jest taki śmieszny i się śmieje.
Ja jestem ożeniona z Szymkiem.